Wtedy myślę, że możemy coś porobić. Bo dzisiaj już mówię, dzisiaj jest już 20 minut po rozgrzewce, zanim dołączysz, a masz myślę. A jeżeli chciałbyś, to przychodzę do mało.
Michał Kmieć, kapitan zespołu. Michale, liczymy już chyba powyżej dwudziestu kilku jest tych meczów Tura bez porażki, ale ostatnio coś w tej maszynie się zacięło. Drugi remis z rzędu i... Nie, przepraszam. Remis, wcześniej było zwycięstwo, ale niezbyt przekonujące w Szymanowie. Tak jak powiedziałem, coś w tej maszynie się zacięło. Co możesz powiedzieć o ostatnim meczu?
Tak, wczoraj zacząłem mecz z ławki, także miałem okazję podglądać chłopaków z boku. No nie bardzo mogę się zgodzić z tym, że coś się w tej drużynie zacięło, ponieważ przez całe 90 minut dyktowaliśmy tempo gry. Stwarzaliśmy sobie naprawdę fajne sytuacje, brakowało troszeczkę szczęścia pod bramką, a obie stracone bramki, no niestety stałe fragmenty gry, indywidualne błędy w obronie. Zgubiliśmy krycie, w dwóch sytuacjach tak samo zostało zgubione krycie, raz przy rzucie rożnym, drugi raz przy rzucie wolnym. Przeciwnik przez cały mecz nie stworzył sobie ani jednej sytuacji klarownej z akcji, jedynie zagroził nam ze stałych fragmentów, także nad tym musimy popracować, czyli tylko i wyłącznie koncentracja. Piłkarsko wyglądamy naprawdę bardzo dobrze.
Michale, dzisiaj dowiedzieliśmy się, że do ligi jeszcze miesiąc. Jak jeszcze będą wyglądały przygotowania Tura?
Przed nami jeszcze trzy sparingi. Za tydzień gramy z Kometą Kryniczno, następnie wyjazd do Kudowy na mecz z tamtejszym Włókniarzem. Trzeci sparing to Święta Katarzyna, a potem po prostu zaczynamy ligę.
Z optymizmem?
Po tym, co zrobiliśmy przez cały okres przygotowawczy, uważam, że z dużym optymizmem, z fajnym podejściem. Naprawdę chłopacy są nakręceni na zwycięstwa, na awans, także wydaje mi się, że będzie to nasza runda.
Miejmy nadzieję. Dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Rafał Drogosz, wicekapitan Tura Wrocław. Rafale, powiedz mi, klub sportowy sponsorujący teledysk, o co chodzi? W co zaangażował się Tur Wrocław?
Pierwsze, bardzo serdecznie witam Państwa wszystkich. Tur Wrocław jako klub z najniższych lig postanowił także wesprzeć niszowy zespół muzyczny, jakim jest niewątpliwie zespół Muchy. Uważamy, że jest to bardzo fajna inicjatywa naszych zielonogórskich kolegów, także przyjaciół z drużyny, bo nie ukrywamy, że jeden z naszych zawodników, a mianowicie Dominik Berna, występuje tutaj u nas w klubie.
Był producentem tego teledysku, brał czynny udział w jego powstawaniu i jego promocji. I uznaliśmy po prostu, że no, każdy powód do promocji i reklamy naszego klubu jest dobry, a tym bardziej no, zaistnienie, można powiedzieć, po części pośrednio w mediach, czy to internetowych, czy to jakichś lokalnych, czy to nawet i w Teleexpressie się pojawiliśmy, będzie działał na plus na rzecz naszego klubu. No i po prostu postanowiliśmy zasponsorować ten teledysk. Jesteśmy wymienieni jako jeden ze sponsorów. Oczywiście wiele osób może powiedzieć, że to było na wyrost, bo tak naprawdę nic z tego nie zyskaliśmy. No ale ja jednak uważam, że nawiązywanie kontaktów, znajomości i po prostu rozmowy na poziomie jakiegoś, można powiedzieć, nawet małego biznesu, czy nawet można powiedzieć ludzi, którzy działają w podobnych branżach, co my, jakieś inicjatywy przejawiają, zawsze może tylko zaowocować czymś pozytywnym i to tak na przykład tylko powiem, że na przykład tutaj reżyser tego teledysku, Oskar Kozłowski, już wyraził chęć stworzenia podobnego takiego teledysku, czyli teledysku, no filmu promującego nasz klub i z tego co jesteśmy bardzo zadowoleni i mamy nadzieję, że wkrótce pojawi się na stronce taki filmik, możliwie jak najbardziej prezentujący no, tutaj wagę i duże znaczenie naszej inicjatywy w przyszłości.
Rafał, właściwie wyczerpałeś cały temat, wytrąciłeś mi z ręki wszystkie pytania, więc na koniec chciałem tylko zapytać, czy to jest kierunek, w którym będzie szedł klub? Uważasz, że taka medializacja Tura Wrocław w tym kierunku właśnie to będzie zmierzało?
Oczywiście no, jak najbardziej chcemy jak najbardziej zmedializować nasz klub. Może nie w tym dokładnie kierunku, w którym teraz poszliśmy, bo to można powiedzieć, były takie pierwsze koty za płoty. Troszeczkę nie nasza branża, nie sportowa, ale no po prostu chcieliśmy zasmakować tego środowiska, ludzi, którzy mają jakiś wpływ, mediów, odrobiny rozgłosu. Oczywiście będziemy starali się teraz zmierzać w bardziej sprecyzowanym kierunku, na pewno jakieś inicjatywy sportowe, jakieś wydarzenia sportowe, można powiedzieć współpraca z innymi klubami. Będziemy starali się uderzyć do klubów z wyższych lig o jakieś partnerstwo, jakąś promocję i tak dalej. Aczkolwiek uważam, że jest to naprawdę dobry kierunek i że trzeba robić po prostu wszystko, żeby o klubie było jak najwięcej słychać.
To powiedz mi jeszcze ostatnią rzecz właśnie o tym, żeby o klubie było jak najwięcej słychać. Na salonach zaprezentowaliśmy się z godnością?
No, uważam, że do pierwszej godziny naszego pobytu, do momentu aż podano alkohol, prezentowaliśmy się wyśmienicie. Na pewno wizualnie, może merytorycznie nie, ale no, można powiedzieć, że merytorycznie także, bo nawiązaliśmy parę fajnych znajomości, parę nowych lajków pojawiło się na fejsie, także można powiedzieć, że zaprezentowaliśmy się bardzo dobrze. Nikt nie narzekał.
O to w tym wszystkim chodzi. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. <laughs> Oj, rozmawiajcie, rozmawiajcie, to się wszystko kręci.
No teraz to już spaliłeś. Trema doszła i koniec.